Grasz w Wesela? Masz znajomych, którzy też grają? Chcecie razem pograć? Spoko. To jest poradnik. Jak zagrać razem na prywatnym serwerze Wesela. Bez wbijania na publiczne, puste serwery. A potem wyganiania ludzi z nich. Na początku wchodzimy na stronę, której link jest w pierwszej linijce tu i pobieramy program radmin V P N. Ale ja go pobierać nie będę. Kiedy zainstalujecie i włączycie, będziecie mieli takie okienko. I teraz zależy, kim jesteście. Czy jesteście hostem serwera, czy graczem, który dołącza. Jeżeli będziesz hostował serwer, klikasz utwórz sieć, dajesz nazwę sieci, coś, hasło, jakieś hasło, obojętnie jakie. Może być nawet jakieś bardzo proste. Nie. Tylko musi mieć sześć znaków najwidoczniej. Kiedy już macie sieć, macie ją tutaj. Teraz jak dołączyć do sieci? Bierzecie sieć, dołącz do sieci. Musicie dać nazwę sieci, w tym wypadku jest to ta sieć, tutaj, i hasło. I z dołączania do sieci to tyle. Teraz co zrobić, żeby utworzyć serwer w S L-u? A? Jesteśmy w S L-u i może się zdać, że tutaj jest po prostu stwórz serwer. Się nie da, jest bynajmniej serwer. Musicie kliknąć tyldę i konsolę. Chcecie C S T. W tym momencie pojawia się coś takiego. Tworzycie serwer i zasadniczo serwer już jest. Nie? Teraz jak dołączyć w takim razie, nie? To jest serwer prywatny. Jak dołączyć? To też jest proste. Wystarczy, że ta I P, która znajduje się tutaj, musi być to I P hosta i osoby, do której należy sieć, ta I P kopiujecie, bierzecie połącz bezpośrednio i wklejacie je tutaj. Powinno was połączyć z serwerem. Jeszcze jedna rzecz dla hosta serwera. Dokładnie jak mieć dostęp do R A. To jest dosyć ważna rzecz, jeżeli chcesz coś innego na przykład robić niż zwykłe rundy. Znowu klikacie tyldę, żeby włączyć konsolę. Dajecie add admin i enter i macie dostęp do R A. Takie to proste. No i to na tyle z poradnika. To wszystko jasne. Jest to proste, więc no, tyle.